Zajrzyjmy do pudełka gry siedem Cudów Świata Pojedynek i zobaczmy, co mamy w środku. Zdejmujemy folię i obejrzymy sobie zawartość. W środku mamy oczywiście instrukcję, mamy planszę pomocy, która opisuje różne symbole w grze. E, mamy również żetony do wypchnięcia, żetony monet, e, dodatkowe żetony, które będziemy używali w grze. Mamy rozkładaną planszę, e, mamy karty, mamy małe karty dla trzech epok w grze i dwanaście kart dla cudów świata. Mamy również notes do zapisywania punktów i znacznik przewagi militarnej. Obejrzyjcie sobie, jak wygląda gra w praktyce, a po zakupie dostajecie dostęp do wideoinstrukcji z zasadami.